Witam i zapraszam na przegląd aktualności Zarządu Dróg Miejskich w Poznaniu. Jestem na stronie Z D M. No i oni tu się chwalą, że no poprawili bezpieczeństwo, przebudowali przejście dla pieszych. No poprawa bezpieczeństwa polega na tym, według nich, że przesunęli kawałek, to przejście było tutaj. Przesunęli tam, nie wiem, czy dwa, czy trzy metry dalej. Przez to się poprawiło bezpieczeństwo. Jeszcze się poprawiło, bo tu wyjeżdżają autobusy stąd, że tutaj ułatwiło to wyjazd autobusom. Nie wiem, w jaki sposób to ułatwiło wyjazd autobusom, no ale według Z D M ułatwiło. Jak oni sprawdzili, że bezpieczeństwo się poprawiło, też nie wiem, no bo skoro oni to dopiero co zrobili, no to chyba żadnych statystyk nie ma na temat bezpieczeństwa po tej, po tej zmianie. No to dopiero, no nie wiem, powiedzmy po roku. Nie wiem, ile tu w ogóle wypadków było, może w ogóle wypadków nie było, więc skoro wypadków nie było, to trudno, tu w ogóle się nie da poprawić bezpieczeństwa. No ale no Z D M się chwali, że poprawił bezpieczeństwo. No i jeszcze tu piszą, że jakieś tam oświetlenie dodali. To chyba to, to o te słupy tu chodzi. No i to też poprawiło bezpieczeństwo, będą lepiej piesi widoczni. No nie wiem, bo trzeba by było w nocy zobaczyć, jak to wygląda. No ale generalnie to tutaj oświetlenie jest. Są latarnie przy drodze, więc nie wiem, czy tu jeszcze było konieczne dodatkowo. A często to dodatkowe oświetlenie, no to powoduje, że piesi są jeszcze gorzej widoczni, bo przejście jest oświetlone, a okolice przejścia są gorzej widoczne. No ale to trzeba by było w nocy zobaczyć. Nie wiem, jak to tam tutaj dokładnie wygląda. No w kwestii tutaj tej poprawy bezpieczeństwa. No, poprawa bezpieczeństwa polega na tym, że pozasłaniali tutaj pieszych yy, wchodzących na przejście. No jak tam od lewej strony to jeszcze nie tak źle, no ale tu od tej strony, no to jeden słup postawili, drugi słup postawili, barierki, tutaj też jakiś słup, kupa słupów, barierek dodawan-, dodanych, tu się jeszcze zlewa z tymi innymi słupami, tam drzewami ci piesi się zlewają i to, to według Zarządu Dróg Miejskich jest poprawa bezpieczeństwa. Bo tu jest potrzebny, tu jest zakaz zatrzymywania i postoju jest potrzebny, tutaj da kawałek dalej zakaz zatrzymywania. Nie wiem, o co tu chodzi z tymi znakami.
Czym, czym ten zakaz się od tego tutaj różni, po co ten znak, po czego ten zakaz tutaj dotyczy? No bo skoro tu już jest zakaz zatrzymywania i postoju, to nie wiem, po co tu jest jeszcze zakaz zatrzymywania. Jeszcze jest przystanek tutaj. No to wiadomo, że w okolicy przystanka nie wolno się zatrzymywać. No i tak przy okazji autobusy też nie mają prawa się zatrzymywać na przystanku. No to tak na marginesie. No ale oni jeszcze tutaj musieli nawalić tam dwa znaki zakazu zatrzymywania. No i barierki oczywiście dla bezpieczeństwa, żeby bezpiecznie zasłaniały i tam i tak, i tak dalej, i tak dalej. Gdyby to tak zrobili, że to faktycznie wysunęli to przejście i tutaj wyłączę to pole wyłączone z ruchu, no to mm, może by to była jakaś poprawa. No ale jak oni tutaj nastawiali słupów, które zasłaniają pieszych i pogarszają widoczność, no to, jest, no to trochę słabo z tą poprawą. No i się jeszcze chwalą, że sto sześćdziesiąt tysięcy za to, na to wydali. No to jak na poznańskie warunki to jeszcze nie tak źle. Jak na malowanie kilku pasów. Tak to wygląda od drugiej strony, no to z tej strony jest trochę lepiej. No ale też, no ten słup tu postawili, no dlaczego oni go nie, nie postawili? No tak jak ten, <laughs> no specjalnie te słupy postawia, stawiają przed przejściem zamiast za przejściem. No przed przejściem, żeby zasłaniały. No z tej strony też jest przed przejściem. No idealnie jest tak, żeby zasłaniały. No powinno być to odwrotnie ustawione. Ten powinien, ten powinien stać tutaj, a ten powinien stać kawałek dalej. No jeżeli w ogóle on coś pomaga, jeżeli w ogóle powinny być te, te słupy, no to powinny być po przeciwnych stronach. Oni ustawili tak, żeby zasłaniały. Także no naprawdę, no gratulacje. No tak to wyglądało przed zmianami. No przed zmianami nic nie zasłaniało pieszych praktycznie przed przejściem. Tu, tu ca- całe to pole było widoczne, jak piesi wchodzą na przejście. A teraz przesunęli to przejście, czyli za ten słup, żeby ten słup dodatkowo zasłaniał. No jeszcze nas nastawiali innych, kupę innych słupów i te wszystkie słupy są przed przejściem, tak żeby zasłaniały pieszych. I to jest według Z D M poprawia bezpieczeństwa. No chciałbym statystyki, no ile tu osób było potrąconych, no skoro twierdzą, rozumiem, może dziennie ileś tam było potrą-, potrąceń. No bo skoro twierdzą, żeby nastąpiła poprawa bezpieczeństwa, a dopiero co, co poprawili, w cudzysłowie, to przejście, no to, no to, no to muszą jakieś statystyki miarodajne mieć, czyli no widocznie ileś dziennie potrąceń tutaj było.
No kolejna ciekawostka jest taka, że no co najmniej od dwa tysiące jedenastego roku było tu takie niby przejście. No bo widzimy, że jest, są pasy namalowane, a nie, a nie ma tych znaków pionowych. No i to dwa tysiące jedenaście, trzynaście, czternaście, siedemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia dwa i w dwudziestym czwartym tu się dopiero pojawiają te znaki pionowe, czyli dopiero teraz są to <laughs> dopiero od dwa tysiące dwudziestego czwartego. Znaczy, no nie wiem, może dwadzieścia dwadzieścia trzy też były. W każdym razie co najmniej od dwa tysiące jedenastego do dwa tysiące dwudziestego drugiego, czyli przez minimum jedenaście lat, no to przejście udawało przejście, to było pseudo przejście. I przez co najmniej jedenaście lat Zarząd Dróg Miejskich, ani tam żadne inżyniery ruchu nic z tym bublem nie, nie robiły. No bo plus był tego taki, że ten znak nie zasłaniał pieszych, no ale minus był, <laughs> był taki, że to de facto nie było przejście dla pieszych. No i tam przez jedenaście lat tam nikomu w tych, z tych ekspertów to nie przeszkadzało. No co tam, niech se tam będzie jakieś pseudo przejście. No przy okazji, jak już tu jesteśmy, to ciekawi mnie ten sygnalizator tutaj wiszący nad jezdnią. Co on oznacza? W którym on jest miejscu? Tu jest sygnalizator jakiś. No do czego służy ten sygnalizator? Czy może mi to ktoś wytłumaczyć? No nie mam bladego pojęcia. Co on by tutaj miał oznaczać, ten sygnalizator? I w ogóle te też tutaj sygnalizatory też nie wiadomo po co są. No to nie jest ulica. Hmm, ulica jakaś szczególnie ruchliwa, jak widać. No nie ma tutaj wielu samochodów, nie ma tu sznuru samochodów. No to wydaje się, że nie ma, nie powinno być wielkiego problemu z wyjechaniem tam z tej, z tego placu. Do czego te sygnalizatory tu mają służyć? No nie mam bladego pojęcia, no ale nawet jakby miał ułatwiać wyjazd, no to w jaki sposób? No bo jak tu jest sygnalizator, no to tu musiały być sygnalizatory dla samochodów. No ten jest tutaj, ten tu wiszący jest no praktycznie za tym wyjazdem, więc on tutaj nic nie daje. Z drugiej strony w ogóle nie, nie widać żadnego sygnalizatora. Więc no nie mam bladego pojęcia, o co tu chodzi z tymi sygnalizatorami. No nie, tu niby coś jest.
Czyli tu jest jakiś taki sygnalizator. No ale tu nie ma sygnalizatora. No ten jest za tym wyjazdem, więc ten nic nie daje. Nie wiem, czemu nie, nie postawili go wcześniej, tego co tu chyba miejsce jest na postawienie sygnalizatora. Kolejny artykuł, nowy chodnik na Pokrzywnie. I tutaj taki bajer zrobili, że chyba tak wyglądało wcześniej, a tak wygląda teraz. No, czyli, że tu chodnik dobudowali, no i tu zwiększyło się bezpieczeństwo. No ale przy okazji zlikwidowali tutaj miejsca parkingowe i nawalili słupków. No widać, że tutaj jest zapotrzebowanie na miejsca parkingowe. No to nie, trzeba, trzeba tutaj zakazać parkowania i słupków nastawiać. Zamiast zrobić tutaj też z drugiej strony jakieś takie właśnie te <laughs> miejsca parkingowe, no skoro widać, że jest na to zapotrzebowanie, to nie, na, na, nawalimy słupków. No albo chociaż jakieś pobocza mogliby zrobić, żeby się rowerem lepiej jeździło. No bo skoro tam mówili, piszą, że jezdnię poszerzyli, no to jak poszerzyli jezdnię, no to tu też mogli poszerzyć, zamiast tych słupków zrobić pobocze i tu z tej strony jakieś pobocze. Byłoby tam, no, przynajmniej dla rowerów lepiej. No nie, no, le, lepsze są słupki, najlepiej słupki wszędzie nawalić i to jest najlepsze. Jeszcze piszą, że jakieś przejścia sugerowane zrobili. No, niech mi ktoś powie, gdzie tu są te przejścia, bo tam jest, są ileś zdjęć. Niech mi ktoś wytłumaczy, gdzie to jest to przejście sugerowane, chociaż jedno. No z tego, co mi wiadomo, to nie ma żadnych przejść sugerowanych w przepisach. No, no nie jest nigdzie opisane, jak one powinny wyglądać. No skoro nie jest opisane, no to znaczy, że ich nie ma. Więc nie wiem, jak oni mogą tworzyć przejścia sugerowane, skoro ich nie ma w przepisach. No i tak przy okazji, no też się zastanawiam, no po kiego grzyba oni remontują te drogi i remontują i potem ładują na nie jakieś garby. No to albo chcemy, żeby droga była równa, żeby się można było szyb, szybko nią poruszać, albo chcemy, żeby była dziurawa. No to jak ma być dziurawa, no to po co ją remontować? No to już zostawić, niech będzie dziurawa, a nie, że najpierw ją wyrównujemy, a potem jakieś, um, jakieś przeszkody na niej ustawiamy. No, no to jest jakiś absurd. No i sześćset tysięcy poszło na remont tej, tej dróżki. No i tak poza tym, tak jak mówiłem, no też wielokrotnie, no skoro tu już był asfalt, no to po co to remontują? No to już lepiej zrobić asfalt na, gdzieś na jakiejś drodze, gdzie nie ma w ogóle utwardzenia. No przede wszystkim powinno się asfalt kłaść tam, gdzie, gdzie nie ma go w ogóle, a nie tam, gdzie on już jest.
No i tam, no niech mi ktoś wytłumaczy, gdzie tu są te przejścia sugerowane. To jest przejście sugerowane. Może ten garb to jest przejście sugerowane. No może trzeba się tam przejechać, może gdzieś tam w innym miejscu jest jakieś, jakieś niby przejście. No, <laughs> ale jeżeli jest, no to jest nielegalne. Nie chce mi się tam komentować tych wszystkich wymysłów tych inżynierów ruchu. Więc może jeszcze jeden artykuł skomentuję. Wiosenne nasadzenia. I się tu chwalą, że zieleń będą sadzić. No i co my tu widzimy? No przy samej drodze sadzą jakieś drzewska. No i no oczywiście dla bezpieczeństwa, żeby było w co walnąć, to po pierwsze, a po drugie yy, potem te korzenie z tych drzew będą rozwalały drogę. No ale potem się, czemu droga rowerowa jest rozwalona, krzywa? No oczywiście wina samochodów, bo samochody jeżdżą po drogach rowerowych i przez to te drogi rowerowe są rozwalone. Nie, że tam korzenie rozwalają drogi, nie. Korzenie to poprawiają drogi i bezpieczeństwo. No i widoczność też jest poprawiona, no nie ma tak jak taki rowerzysta wyskoczy za tych, za tych drzew, no to jest też będzie bardzo bezpieczne. No i kolejne obrazki z nasadzeń. Tutaj sobie ciężarówką z przyczepą stanęli na drodze rowerowej, na trawniku. No gdzie jest konfitura? Gdzie jest ta samochodoza? No przecież niszczą chodnik, blokują chodnik. No jak to drogę rowerową, czy nie wiem co to jest. Tutaj ci eksperci tam od tych konfitur, oni by się musieli wypowiedzieć, co to jest, no ale nie, no rozumiem, że te ciężarówki państwowe to one nie niszczą. Nie niszczą zieleni, nie niszczą dróg, chodników, nie. Tylko te, te prywatne niszczą. Te państwowe to nie, no bo one tam z certyfikatem są, to one nie niszczą, dlatego tutaj rozumiem, nie ma konfitur w tym miejscu. No to to jest dobrze, to, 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 to pewnie wyrównują jeszcze drogi rowerowe i powodują, że trawa lepiej rośnie, jak taka, jak taka państwowa ciężarówka wjedzie. No i tam rowerzystom oczywiście też nie przeszkadza, nie? Bo tam jak samochodem zaparkujesz gdzieś, no to to jest, że tu pieszy przechodzi i bardzo jest to niebezpieczne. No ale jak taka ciężarówka z wystającymi drzewami zaparkuje, no to to nie jest niebezpieczne, to, jest, to, to zwiększa bezpieczeństwo. No tu już widzę nasadzone prawie że. No i kolejna sprawa to oczywiście tutaj skrajnie, <laughs> nie będzie skrajni. Już nie wiem, czy już w tym momencie nie ma skrajni, bo powinna być jeszcze, jak jest chodnik, droga dla rowerów, zakładam, że to jest droga dla rowerów, to ona powinna też mieć skrajnię boczną. Nie pamiętam na ile tam centymetrów, ale to prawdopodobnie, bardzo prawdopodobne, że to już nie jest zachowana przez te drzewa skrajnia. No jak się to rozrośnie, to te krzaki będą wyłazić na, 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 na drogę rowerową, na, na jezdnię pewnie też.
I nie ma opcji, żeby tu była skrajnia, czyli no kolejne niezgodne z przepisami działania. No i oczywiście będziemy tam jeździć i tam zawadzać o te krzaki. No i to, to jest wspaniałe, to jest klas, oklaski się należą inżynierom. No i tak jeszcze na koniec przy okazji, bo nie wiem, czy mi się będzie chciało oddzielny film na ten temat robić. No tutaj znowu okolice rynku Wildeckiego, Górna Wilda. Co tu inżyniery nawymyślały? Proszę bardzo, są tory i tory przebiegają przez pole wyłączone z ruchu. Tu jest, widzimy, przystanek jedzie, ten już, już możemy zgłosić tego tramwajarza, że tam jest też pole wyłączone z ruchu, czyli przejechał przez jedno pole wyłączone z ruchu. No i zakładam, że tutaj nie, nie parkował do końca świata, tylko pojechał dalej i przejechał tutaj przez, też przez to pole wyłączone z ruchu. I tu następny tramwaj do zmandatowania. I tak samo jest, jak tu jest w drugą stronę. A tu mamy pole wyłączone z ruchu, trochę tramwaj nam zasłonił. No ale tu też mamy pole wyłączone z ruchu. I te wszystkie tramwaje jeżdżące po tej ulicy, no albo te tramwaje łamią prawo, no bo nie wolno jeździć po polu, po polu wyłączonym z ruchu, z tego co mi wiadomo. No po to się robi pole wyłączone z ruchu, żeby po tym nie jeździć, żeby ono było wyłączone z ruchu. No tutaj inżyniery ruchu poznańscy wysmażyli na, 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 no, na torach tramwajowych wysmażyli pola wyłączone z ruchu. Czyli no albo ci tramwajarze łamią cały czas przepisy drogowe, przejeżdżając tutaj przez to miejsce, no albo no po raz kolejny twierdzę, że inżynierom ruchu należy się kryminał za to, co od, odwalają. No bo ci tramwajarze to tak no, mają do wyboru albo po prostu zrezygnować z pracy, albo, albo je, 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 no, przyjeździć po tym. No tak, no, wydaje mi się, że trudno wymagać od tramwajarzy, żeby tutaj się zatrzymywali i stali po prostu na środku drogi i czekali, aż inżyniery ruchu no jednak zlikwidują te pola wyłączone z ruchu i wtedy by <laughs> ten tramwaj mógł, mógł przejechać dalej. No ale te, tak, nawet jak te tramwaje by stanęły, No to też nie za bardzo one mogą. Czyli no obojętnie co by ten tramwajarz zrobił, musiałby złamać przepis ruchu drogowego, bo tak sobie stać na środku drogi, no to też no. No chyba że uznać to za postój wynikający z warunków ruchu. No to no może by to jakoś przeszło. No ale no szkodliwość czynu tego postoju byłaby większa niż przejeżdżanie przez te pola wyłączone z ruchu. No więc no ja bym sugerował, żeby jednak posadzić za kratki tych inżynierów ruchu. No ale jeżeli się nie zdecydujemy na posadzenie za kratki inżynierów z ruchu, no to trzeba by wszystkim tym tramwajarzom, nie wiem od kiedy tam te pola wyłączone z ruchu tu nabazgrali, więc od, od czasu, gdy te pola wyłączone z ruchu tu powstały, no należałoby tam policzyć, sprawdzić, ile tramwajów przejechało w tym czasie, kto nimi kierował, no i tym wszystkim tramwajarzom za każdy taki przejazd, nie wiem, może po dwa mandaty, no nie wiem ile oni tutaj przejeżdżają. Trzeba by jeszcze tam da <laughs> więcej tych ulic posprawdzać, bo może tych pól wyłączonych z ruchu jeszcze w innych miejscach na, narobili. No i za to każdy taki przejazd należy się mandat. Także tutaj policja powinna mi podziękować, no zamiast latać tam z szuszarkami i bez sensu yy, na przykład mandatować za jakieś przekroczenie głupkowatych ograniczeń prędkości. No to mają tutaj na talerzu im podałem. Od razu tam przypuszczam, że kilkaset mandatów mogą tutaj zainkasować od tych tramwajarzy. Więc stali poznańska policja do dzieła. Aczkolwiek no ja sugeruję, żeby jednak posadzić tych inżynierów ruchu, a tramwajarzom no dać spokój. No ale no albo to, albo to należałoby zrobić. No ja tutaj zgłaszam, no i yy, proszę to zgłoszenie przyjąć. No a tak przy okazji to jeszcze być może oddzielne zgłoszenie na komendę jakąś wyślę.